W środku mnie nic nie ma, jakby wszystko zniknęło. Czuję ciężar i pustkę. Nela na pewno mi pomoże.
Sensi, widzę, że ci bardzo ciężko. Połóż się dobrze, ziemia cię podtrzyma. Poczuj ciężar swojego ciała na podłodze. Ziemia cię trzyma, nie musisz nic robić. Poczuj, jak twoje pięty dotykają ziemi. Twoje plecy i pośladki. Wdech, brzuch się unosi, wydech, brzuch opada. Z każdym wydechem ciało robi się cięższe, jakby wsiąkało w ziemię. Powoli i spokojnie. Ziemia to twój koc bezpieczeństwa. Ziemia cię trzyma, kiedy jest ci bardzo ciężko. Możesz na niej odpocząć.
Czuję, że coś mnie trzyma. Jakby pod spodem było ciepło. Oddycham. Dziękuję.